Dlaczego oglądamy filmy na YouTubie? Co sprawia, że oglądamy je dłużej? A co, że nie wchodzimy na nie w ogóle? Albo wychodzimy po trzydziestu sekundach? Dlaczego w ogóle oglądamy filmy na YouTubie? Po pierwsze, może chcemy się czegoś po prostu dowiedzieć, jakiś interesujący temat. Druga rzecz, no to możemy oglądać filmy po prostu dla jakiejś osoby. Mamy swojego ulubionego YouTubera, który nieważne co nagra, no to i tak to obejrzymy. Bardzo ważne w tym wszystkim jest sposób przedstawiania treści. I tutaj najważniejszą rzeczą, bo montaż w tym wszystkim jest drugoplanowy, ale najważniejszy jest content. Jeżeli content jest sam w sobie nudny, to zdarza się tak, że nie da się tego uratować nawet montażem. Więc zakładając scenariusz, że mamy film, który jest naprawdę giga ciekawy, który ma totalnie jakby pożądany content, który ludzie będą chcieli oglądać, nieważne jak on będzie zmontowany, to jest bardzo, bardzo wysoka szansa na to, że on się po prostu dobrze obejrzy, będzie mieć dobry watchtime i trzeba coś naprawdę mocno schrzanić w montażu, żeby fajny kontentowo film był a oglądalny. I jestem w stanie wam tutaj podać przykład filmu, który mi zapadł naprawdę mocno w pamięć i był naprawdę fajnym filmem, ale przez to, jak był zmontowany, nie dało się go oglądać.
Siemanko! Dzisiaj sobie poglądamy memy! Totalnie strasznie dawno temu, strasznie. Ale za to jestem w grupie waszej hajsowników. Ja, siema, patrzcie.
I mowa tutaj o przeglądzie hajsowników przez Friza. Ten film był prawdopodobnie montowany przez Riquera. Tam się pojawiły trzy efekty na sekundę, to jest trochę za dużo. I przez to właśnie nie dało się tego filmu oglądać, także da się tak zrobić. Ale tak jak mówiłem, film, który jest naprawdę dobry kontentowo, ma dużo większą szansę na to, że mimo takiego dosyć słabego montażu zrobi więcej wyświetleń, a jeżeli film słabszy kontentowo, ale zmontowany naprawdę na poziomie. U siebie na kanale dawno, dawno temu mój watchtime no nie przekraczał trzydziestu procent. I zawsze się zastanawiałem, dlaczego. Mówię, to fajny film przecież, nie? Tak sobie gadam, opowiadam, chyba fajnie zmontowane. Zdecydowanie nie. I wiem, jaki jest powód tego, dlaczego moje filmy mają teraz dużo większy watchtime niż miały poprzednio. Uważam, że wtedy dużo słabiej ciąłem filmy, dużo słabiej przedstawiałem historię i dużo słabiej wykańczałem coś pod względem audio, bo jakby wizualnie to było git, ale pamiętajcie, że rzeczy wizualne są praktycznie na ostatnim miejscu. Najważniejszy w tym wszystkim jest dźwięk oraz przedstawienie historii. I od jakiegoś czasu zacząłem działać z Przemkiem Pro i próbujemy u niego wprowadzania pewnych rzeczy, które wydaje mi się, że są bardzo rzadko praktykowane na polskim YouTubie. Mam tu na myśli bardzo dużą ilość overvoice'ów, troszeczkę nietypowe napisy, które zainspirowane zostały TikTokami, shortami, po prostu na środku ekranu. I naprawdę bardzo rozbudowana ścieżka audio. Uważam, że ta taka rozbudowana ścieżka audio, kiedy tam się tam cały czas coś z tym dźwiękiem dzieje, to bardzo oddaje. Takie mam, takie mam wrażenie. Po prostu się te filmy lepiej ogląda. Mówiłem przed chwilą o overvoice'ach, ich dużej ilości. One potrafią nam skrócić na przykład czterdziestominutowe jakieś tam wydarzenie do dosłownie kilku sekund. Jesteśmy w stanie zaoszczędzić masę czasu widza tylko tym, że damy przebitki, a pod to nagramy overvoice'a, wyciągając tą taką wisienkę. Dlaczego tak jest? No bo często nie da się czegoś tak skrócić, żeby wyciągnąć z tej rozmowy takie zdania, żeby po prostu zachować kontekst i żeby to wszystko znaczyło tyle samo i było skrócone, nie wiem, do dwóch minut. No to jest praktycznie nierealne do zrobienia coś takiego. I tutaj mówię już o dwóch minutach, a nie o piętnastu sekundach, co jesteśmy w stanie zrobić właśnie overvoice'em. A pamiętajmy o tym, że mamy czasy, kiedy dopamina jest na tak wysokim poziomie, musi być u ludzi, że to wszystko musi się dziać już. Także robienie dynamicznych rzeczy naprawdę oddaje. I nawet zwykłe gadanie, takie jak teraz, stoję sobie, rozmawiam z wami i opowiadam o czymś. W tym momencie ten mój monolog jestem w stanie tak pociąć, że to będzie dynamiczne, zrozumiałe, szybkie, fajne w odbiorze i dzięki temu ten film ma na przykład sześćdziesiąt procent watch time'u, a nie dwadzieścia albo trzydzieści procent. Ale też nie zapominajmy o tym, że to sam twórca często jest powodem do tego, że film oglądamy dłużej, że go w ogóle oglądamy. To jest naprawdę w ogóle bardzo ważny aspekt. Biorąc sobie za przykład coś takiego, że nagrywam w tym momencie film modowy i taki sam film nagra na przykład Weronika. No to ja na tym filmie modowym prawdopodobnie zrobię właśnie dwadzieścia do trzydziestu procent watch time'u, a ona zrobi tego watch time'u sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. A to dlatego, że jej widzowie chcą oglądać te filmy ze względu na nią. To jest w tym wszystkim w ogóle bardzo ważne, że będąc małym youtuberem mamy bardzo często bardzo niski watch time, opierając content na sobie. Trochę inaczej się to ma w filmach pokroju jakiegoś komentary, poradnika, kiedy to nie my jesteśmy tą główną postacią, tylko ten content opieramy na jakiejś innej, znanej postaci. No to wtedy wiadomo, że ten watch time będzie większy, ale nagrywając vloga na mały kanał, praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent na to, że ten watch time będzie bardzo niski. I też zauważyłem coś takiego u Szymczyka. Szymczyk, czy ktoś was w ogóle jeszcze pamięta Adama z Wip Brosów? Tworzy w tym momencie muzykę i zobaczcie, wrzucił statystyki swoje na Instagrama z vloga, którego wrzucił i tam watch time to jest trzy i pół minuty z prawie dziewiętnastu minut. Nie no, to jest w ogóle mega mało. I wydawałoby się, że to jest dosyć znana osoba, no Vip Brosi, no wszyscy przecież znają Vip Brosów, ale jednak jak się każdy z nich podzielił, no to wiadomo, kojarzymy tego Adama, ale nie oglądamy jego treści. A jak wchodzimy, bo nam się wyświetlą, to przeklikamy trzy razy, bo nie jesteśmy z nim w jakiś sposób przywiązani. I do tego nawiązuję swoją kolejną myśl, na którą wpadłem w ogóle wczoraj. Przykład Książula. Ktoś pamięta w ogóle jeszcze Książula? Jestem winna grosika. On teraz testuje jedzenie. I patrzcie, ja nie gotuję, jem.
Co chcę.
Jakby temat jedzenia jest mi kompletnie obcy, ale od momentu, kiedy Książulo publikuje swoje filmy regularnie, to ja oglądam Każdy jego film od A do Z. Przywiązałem się po prostu do osoby. I nagrywa on to ze swoim ziomkiem, z operatorem. Filmu operatora ani razu nie obejrzałem. Jakby wiem, że one są, widziałem je na głównej, nie mam ochoty w niego kliknąć, bo przywiązałem się do Książula. I jeżeli Książulo teraz przestanie publikować filmy regularnie i wrzuci na przykład za dwa tygodnie, ja jakby się odwiążę i jest bardzo duże prawdopodobieństwo na to, że nie kliknę w ten film, jeżeli będzie tak długa przerwa od publików. Co wam chcę przez to powiedzieć, bo to trochę może być zagmatwane. Bardzo ważne jest to, żeby wrzucać treści regularnie i uzależniać trochę widzów od swojej twarzy, od swojej twórczości, przywiązywać ich do siebie. Wiecie, to jest właśnie magia daily, nie? Że przez daily my się bardzo przywiązujemy do twórcy i oglądamy ich filmy, nieważne co to jest. Oglądamy wszystko. Oglądamy długo i co najważniejsze, regularnie. No a dlaczego wychodzimy z filmów? To troszkę jest takie, są kontrargumenty do tamtych argumentów. Nie znamy jakiejś osoby, wchodzimy na jej kanał pierwszy raz, skipujemy dziesięć sekund i ta osoba przez te dziesięć sekund nie zrobiła na nas pierwszego giga fajnego wrażenia. No i to automatycznie tą nową osobę skreśla. Jakby budowa wizerunku i przekonywanie widzów do siebie jest ultra trudne. I to jest najczęstszy w ogóle powód, dlaczego mali youtuberzy są mali. Wybije im się jeden film, no to zaraz i tak kolejne spadają. Chyba że są naprawdę mocno charyzmatyczni, czym są w stanie zainteresować tego widza, są dobrzy w swojej niszy kontentowej, no czyli tak jak na przykład ja nagrywam o montażu, to jest taka nisza kontentowa. Ja myślę też, że w ogóle bardzo dużo osób zniechęca się do oglądania filmu, jeżeli on jest zbyt długi i dla mnie takim problemem było na przykład kampery u Reziego. Nie byłem w stanie oglądać pierwszego odcinka i uważam też trochę, że tutaj te filmy były zbyt wolno pocięte. I ja jako osoba, która potrzebuje cały czas dopaminy, która cały czas potrzebuje bu, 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 dalej, dalej, akcja, akcja. Taki jestem i to nie jest normalne. Znaczy się, kurde, trochę jest normalne na te czasy, ale ogólnie to nie jest normalne. Ja potrzebuję szybszej akcji. I to się tam troszkę później rozkręciło chyba od trzeciego odcinka, ale uważam, że te pierwsze odcinki miały niski watchtime, właśnie na poziomie trzydzieści procent, czyli takie piętnaście dwadzieścia minut maksymalnie. I mimo że Rezi jest znaną osobą, która jest rozpoznawalna, jest na topie, jest wszystko fajnie, tutaj uważam, że to mogło być troszeczkę bardziej wszystko dopracowane.